No, witam na moim kanale Movie Trailer Wściekłona. Dzisiaj zaprezentuję bajkę pod tytułem Dumna Królewna. Bajka animacyjna z dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Przyjmij pani portret naszego króla Mikołaja.
To jest wasz król czy ogrodnik?
Ale
Trzeba mu trochę podkręcić stylówę.
czy to nie przystoi?
Niezła sztuka, co?
Królewna, co zadziera nosa.
Mówię, wasza wysokość.
I wierny ogrodnik. Czy to się może udać?
Zawiąż mi bucik.
Mm.
O! Każdy książę dałby się połamać kołem za tak wielki zaszczyt.
Co za fart, że jestem tylko ogrodnikiem.
O!
Czy to czujesz ten ciepły wiatr?
Nauczysz mnie?
To byłby dla mnie zaszczyt.
Nadszedł wreszcie dla nas także czas. Pora już postawić pierwszy krok. Spróbujmy
Po swojemu wreszcie żyć.
po swojemu wreszcie żyć.
Iść przed siebie razem.
Iść przed siebie razem, przyjąć to, co przyniesie los i nie rezygnować z marzeń.
Dwa zwaśnione królestwa.
Co za licho!
Zakazana miłość.
No już! Łapać ich! Na ziemię! Uwaga!
To będzie wielka przygoda.
Bułka z masłem!
Dumna królewna.
Czego tam? Chcę się widzieć z królewną.
O, ha, ha, w bajki wierzysz? Wkrótce w kinach.
Bajka opowiada Pani Królewna Nicola. No, ma swój noc. Ona jest tutaj właśnie i w swoich namiotach tutaj się męcza mimo swoich lat. No i tutaj właśnie mm, ma propozycję, ale ona ma walkę, no olewa i szum ludzi, ma tylko ona czubek nosa i jej piesek. No i tutaj Właśnie też trochę niezbyt fajnej sceny, bo nasz Mumin ma możliwość poślubić królewicza. Mimo że ona tego królewicza widzi, to na koniec filmu okaże, że wcale jest księciem, co było na początku produkcji mówione o spoilerze. I bajkę ciąga. No mamy nic specjalnego, liczyłem na, na coś fajniejszego, lepszego. Ta romantyka też zbyt bardzo szybko. Twórcy tutaj skrócili dystans, bo na początku bajki naszej królewny, nasza królewna jest no, piskliwa i niemiła dla tego królewicza. No a jak już się nauczyć i śpiewać, no to on, on tego całuje, całą romantykę wchodzi i bajki to moim trochę wymuszona, trochę zbyt szybko na siłę. No jak mówię, liczyłem na mnie fajną spędzony czas z bajki ciągle na niskim średnim poziomie. Mało ciekawie, mało interesująco. Miał być trochę nic też krzyż. Kolejna bajka, która zapamiętam. Moja ocena i takie trzy na pięć, wymuszone trzy na pięć i jeden zbyt fajny spędzony czas przy tej produkcji. Ok, to tyle, zobaczymy w kolejnych filmikach na moim kanale.